Witam serdecznie, to Scuridad, kolejny odcinek z serii B S L Czołgi. Bohaterem tego odcinka będzie czołg A czterdzieści cztery, siódmotierowy rosyjski med, prowadzący do obiekta czterysta trzydzieści. A to bitwa spod Koniowa na mapie Prochorówka i zestawienie czołgów, które biorą udział w tej bitwie. Ja sobie jadę A czterdzieści cztery. Czołg taki dosyć przyjemny w grze. Dobre działo w sumie, ma trzysta damage'u i sto sześćdziesiąt siedem penetracji. Aczkolwiek dosyć niecelne. To zresztą zobaczycie później. No i ta wieża, no ten kubeł na, na tej wieży jest naprawdę potężny. Wielkości na, jak na E pięć, tylko że niestety praktycznie przyjmuje wszystko. Schowamy się gdzieś w dołku, skryjemy się, a tu nam kubeł wystaje i biją nas w niego. Opuszczenie działa, no, no nie ma szans, żeby było to jakieś dobre. No, procedura standardowa na Prochorówce to medy te z lightami latają na środku, szukają celów i co? I szukają, generalnie sprawdzają, co wrogie czołgi robią. Nasi już kapują tutaj sobie ładnie, pięknie. A M X dwanaście to już coś tam oberwał. Jest Tiger dwa gdzieś przy torach, przy kapie. No ale coś, ale też już oberwał coś. No Su tu podjeżdża. No i Tigera nie ma. Na kapa tam wjechał. Już obie drużyny są na kapie. Dobra. Jest wyspotowany Tiger P po tej stronie. Jak widać, w miarę szybki i zwrotny jest ten czołg. pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. pięćdziesiąt. Pod górkę czterdzieści nawet. Dobra, jest tutaj Black Prince. No i widać tutaj, jak tutaj dosyć wolno skupia się celownik. Jak pociski lecą. No nie jest to na dalekiej odległości przyjemne działo. Dobrze się sprawdza w, w bliskim zwarciu. No ale też od medy od tego są, żeby jednak trochę podjechać, objechać czołg. Nie bić się z nim z ciężkimi czołgami frontalnie.
Po pierwsze nie mają pancerza na to. Po drugie no H P też jest zdecydowanie mniejsze. Dobra, tutaj podjadę tutaj sobie trochę bardziej do przodu. Zobaczyć, co tu jest. Może na sojusznicy coś tu wykombinują. Dobra, jest Tiger. Trafię? Tak, trafiony. No już Tigera P już praktycznie nie ma. Tu okej. Przycelowanie do końca, niestety trzeba do końca. Jest, Tiger P padł. Można tutaj podjechać dalej i zobaczyć, co się dzieje. Bo jest Black Prince po tej stronie. Dobra. Celowanie, celowanie. To podstawa, więc trzeba praktycznie cały czas skupić celownik do końca. Ale i to tak nie daje gwarancji, że pocisk trafi tam, gdzie byśmy chcieli. Tu na szczęście Black Prince bokiem jest. Ciężko, żeby go nie trafić. Trochę poniżej średniej wchodzi. Ale nie jest źle. dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt damage'a na siódemkach. To bardzo dobry damage. Trzeba uważać na takiego typu czołgi. Przeładowanie osiem osiemdziesiąt pięć. Nie jest to szybkie działo, ale rekompensuje właśnie damage'em. O, i jest tutaj Borsuk. Ucieczka, ucieczka, ucieczka przed nim. Dobra, ucieczka się nie udała, ale nie trafił we mnie. No ja tu oddziała nie obniżam. Uuu, niestety oberwę od niego. Ale na szczęście przeżyłem. Bez żadnego pożaru. Te czołgi właśnie mają taką wadę, że no strzałem w przód, no silnik z przodu, wszystko praktycznie z przodu. Silnik pada, zbiorniki paliwa też, dosyć łatwo się palimy. Okej, ta strona chyba już jest wyczyszczona. Więc naprawdę trzeba uważać, jak się jeździ tym czołgiem. Ale dosyć dobry, dosyć skrapa. Dosyć, ludzi, dosyć dużo ludzi strzela w gąski w tym momencie i za zero wchodzi. No, jest i z trzeci. Tak, czy go trafimy? Mhm. Wątpię, no ale cóż. Jest Alkat. Pięknie, stoi sobie na góreczce. Zaraz się zdziwi. dwieście osiemdziesiąt siedem, no ale jeszcze jeden strzał i po nim. Dobra, schował się. Tu Jadzia po drugiej stronie, niestety. osiem pięć dla nas. Dalej to ktoś tam kapuje kapa, chyba Borsuk.
Gdzieś tu jeszcze I S trzeci jest. Trzeba na niego uważać. Już dużo H P mi nie zostało. O, jest V K. Okej. Strzelamy V K. No, nie skupiłem do końca pocisku. I co się stało? Pocisk poleciał gdzie chciał. Jeszcze tu jeszcze Black Prince na sześć zero mnie trafił. Dobra. Isa powinien trafić. Tak, ale w gąski. Pięknie. Dobra, skupiamy do końca celownik. No. Teraz weszło. Też poniżej średniej, no ale cóż. No jest tu Black Prince, gdzieś tu V K się czai. Hummel gdzieś też jest. O, jest Black Prince. O, V K, no na szczęście, no. Zaletą też tego czołgu jest jego niski profil, no i ludzie mają też jednak problem, żeby go trafić porządnie. I często pociski, no, mają swój rozrzut, no i nie trafiają tam, gdzie byśmy chcieli, no i wchodzi w gąski albo za zero gdzieś. No bo rykoszetują na górnym pancerzu, bo za duże kąty. Tu znowu V K próbowałem, pokazałem bok. No a działo tu moje odzywało się, pokazało, jakie jest kapryśne. W pełni skupiony celownik i pocisk poleciał w ziemię. Okej, jest Emil, jak pan zer. O, jest Emil. Emil nieładnie się zachował. No ale zaraz Emila nie będzie. Tak. Borsuk załatwił Emila. Gdzieś tu Jadzia. Jest i Hummel. Mm, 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 mm. To trzeba jednak uważać, bo ta Jadzia już może być na mnie skierowana. Wolałbym nie oberwać od niej. Hummel padł. Dobra. Okej, udało się. Jadzia mi w gąski tylko, a ja niestety w ziemię. No ale Borsuk załatwia sprawę. Koniec bitwy. No, bitwa na asa pancernego. dwa tysiące siedemset po spocie moim, obrażenia asysta trzysta pięćdziesiąt pięć mojego własnego damage'u, więc bardzo ładnie wyszło. dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt cztery expa, tak, dwa kile. Tak więc dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny mój odcinek.